Z komunikacji miejskiej korzysta większość mieszkańców Szczecina, dlatego też każdy liczy na odpowiedni komfort jazdy. Jak się okazuje, jest to możliwe, bowiem Szczecin ma wzbogacić się o nowe pojazdy.
Szczecin wzbogaci się o kolejne 8 nowoczesnych, niskopodłogowych autobusów. Spółka autobusowa Klonowica jest teraz w trakcie rozstrzygania przetargu, sprawdza oferty.
Do przetargu zgłosiły się dwie firmy, Solaris i man. Ta pierwsza zaproponowała 9,5 miliona złotych, natomiast firma man zaproponowała o milion złotych więcej. Nowe autobusy mają być na równie wysokim poziomie jak te, które już jeżdżą po naszych drogach.
Będą to tak samo nowoczesne autobusy niskopodłogowe z klimatyzacją, z monitoringiem, z elektronicznymi autobusami, ale będą się też różniły taką nowością, czyli będzie można w nich zamocować rower.
Miasto od kilku lat wspólnie ze szczecińskimi przedsiębiorstwami autobusowymi Klonowica i Dąbie prowadzi modernizację pojazdów komunikacji miejskiej.
W ostatnich 3-4 latach kupił ponad 100 autobusów niskopodłogowych, nowoczesnych, w barwach miasta, także widać je na pewno na ulicach miasta.
Nowe autobusy na trasy mają wyruszyć tuż przed wakacjami. Zwycięzca przetargu zostanie ogłoszony w przeciągu kilku najbliższych tygodni.